Wyborcę trzeba po prostu kupować. Kupować na różne sposoby. Na różne sposoby. Jak przekonać moherów na przykład do siebie? Bo przecież oni też będą głosowali. Jest to jakaś, załóżmy, ilościowo grupa wyborców, może milion, może półtora, może tylko pół miliona, ale też warto na nich zwrócić uwagę i warto do nich z jakąś propozycją wyjść. Moherów przekona oczywiście ojciec Tadeusz z Torunia, a jego można kupić, no użyję to brzydkie słowo kupić, zapewnieniem, że jeżeli nowa partia dojdzie do władzy, a chodzi właśnie o to, żeby dojść do władzy, żeby zdobyć tą władzę i rządzić, to wówczas Radio Maryja i Telewizja Trwam otrzyma należne miejsce na platformie cyfrowej, która ma zostać wprowadzona, zdaje się, coś w lipcu w następnym roku. Otrzyma miejsce na platformie cyfrowej, a to jej Tusk w tej chwili odmawia i wszystko wskazuje, że Tusk chętnie, chętnie zlikwiduje zarówno jedno, jak i drugie. Księża lubią dostawać na tacy. Nie ma żadnej mszy, na której by taca nie krążyła po pieniążki. No więc dajmy im coś na tacę. I najlepszym takim datkiem będzie właśnie złożona solidna obietnica, że jeżeli poprze partię, ale to zdecydowanie poprze partię tą nową gospodarczą pana Ryszarda, to wówczas będzie telewizja Trwam na platformie cyfrowej. I to tak ma popierać, żeby działacze nowej partii byli obecni w audycjach tych, które są w tej chwili, odbywają się, a nie żeby tam krążył, załóżmy, Ziobro, czy pan profesor Szaniawski, czy jeszcze jakiś inny taki, no niby patriota, niby tam patrioty. Zatem można zdobyć przedsiębiorców, można zdobyć emerytów, można zdobyć katolików tych słuchających ojca Rydzyka. No i kogo tam jeszcze mamy w zanadrzu z wyborców? No i rolników. No rolników to oczywiście poprzez działaczy samoobrony, którym też można byłoby zagwarantować, trzeba byłoby po prostu z nimi pogadać, co rolników boli, tam jakie mają bolączki i na tym się oprzeć, na tym to wprowadzić do programu. Z tym, że ten program nie powinien być pisany takim językiem, jak to piszą profesorowie i naukowcy i zagmatwany, tylko krótko, w punktach, niekoniecznie te punkty muszą być wyszczególniane, ale żeby było to króciutkie, żeby to można było przeczytać w ciągu, <clears throat> załóżmy, 10 minut. No i wtedy ja uważam, że zamiast, tak jak dzisiaj można oczekiwać, że wygra Palikot i z poparciem PO otworzy rząd, Palikot będzie premierem, Tusk oczywiście, ponieważ nie będzie bardzo chciał być pod Palikotem, to będzie handlował za udzielone poparcie Palikota na stanowisko prezydenta, czyli Palikot będzie premierem, Tusk będzie się pchał do Pałacu Prezydenckiego i takie będziemy mieli rządy w Polsce, czyli dalej wszystko to samo, co dotychczas. A można to zmienić, ale ktoś musi po prostu zadziałać w jakiś taki mądry sposób i przekonać tych najbardziej operatywnych ludzi. Najbardziej operatywnymi ludźmi są ci, którzy mają biznesy. Małe, bo małe, ale oni się najwięcej ruszają i jeżeli ich się zgarnie do siebie, bo oni będą głosowali na Palikota, bo Palikot przecież jest biznesmenem i będzie wykorzystywał te swoje wiadomości. Doskonale wie, co ich tam gniecie i zagłosują na Palikota. Jeżeli my stworzymy taką partię, to dlaczego, to znaczy my, no pan. Dlaczego pan? Dlatego, że pan jest też chyba biznesmenem, ma tam jakieś udziały w jakimś przedsiębiorstwie. Ma pan doświadczenie trochę zagraniczne, to też troszkę inaczej otwiera oczy. Wiem to po sobie, bo też się włóczyłem za granicą. No i poza tym właśnie do tych przedsiębiorców później dołączać poszczególne grupy emerytów, rolników, Ligę Polskich Rodzin też są rozbici, a też tam jacyś działacze już z takim doświadczeniem, z doświadczeniem politycznym i społecznym są, także też do tego środowiska sięgnąć. Obroni pan przedsiębiorców, to obroni pan polskie rodziny. Obroni pan przedsiębiorców, to obroni pan także i emerytów. Niech wcale się nie szykują na te takie spóźnione emerytury, tylko niech głosują na tych, którzy im obiecają skrócenie raczej emerytur.
Na polską gospodarkę. Trzeba ją odbudować, trzeba dać takie szanse, żeby bank nie łupił tych naszych polskich biznesmenów. Musi być polski bank, muszą być tanie kredyty, podatki trzeba obniżyć. Ten VAT wcale nie musi być 23%, on może być 18%. A jak znowu jakiś dziennikarz wyskoczy, a skąd wziąć pieniądze? Skąd wziąć pieniądze? Głupcze z oszczędności, zlikwidować te wysyłanie tych kontyngentów tam do Afganistanu. Ta wojna nam niepotrzebna jest. Poobcinać różne inne wydatki, popatrzeć, co jest zbędne, gdzie pieniądze się ładuje, za przeproszeniem, w takie historie, które nie dają żadnego pożytku. Właściwa gospodarka. Pobudzić gospodarkę, wówczas będzie więcej pieniędzy na wszystko. Takie jest wyjście, a nie przycinanie i wydłużanie okresu pracy. Oczywiście, co głowa, to rozum. Im więcej będzie tych głów dyskutować na ten temat, rozmawiać. No i chyba zacząć od stworzenia tej bazy adresowej do biznesmenów. Jeżeli będzie pan w stanie dotrzeć ze swoim przekazem do kilku milionów ludzi, to nawet wówczas i telewizja nie taka będzie potrzebna. A tych oczywiście redaktorków też można w jakiś sposób do siebie przekonać, bo po pierwsze nie straszyć społeczeństwa, nie straszyć tych polityków, którzy w tej chwili rządzą, że ich się pozamyka, że im się tam powytacza procesy.